Dzisiaj poznamy kolejną postać w historii proroka Jonasza. Charakteryzuje ją przede wszystkim posłuszeństwo Bogu. Kiedy Pan Bóg wydaje nakaz, ona natychmiastowo reaguje na niego. Ciekawe jest to, że imię tej postaci nawet nie jest wspomniane. Już zgadliście, o kim mówię? Postacią poboczną, która pojawia się w tym rozdziale, jest wielka ryba. Nie wiem, jak to by było zostać połkniętą przez wielką rybę bądź wieloryba. Przez całe życie widziałam obrazy lekko mokrego Jonasza, klęczącego spokojnie w brzuszku ryby, tak jakby znajdował się w ciepłym, dobrze oświetlonym pokoiku. Rzeczywistość jednak pewnie była o wiele mniej przyjemna niż te fantazyjne obrazki. Kwaterowanie w rybie musiało być ciemne, szlamowate i niezbyt zachęcające do pobytu dla żywego człowieka. Ale taki ratunek zapewnił Pan Bóg dla swojego buntującego się proroka. To właśnie w takich okolicznościach po raz pierwszy w Księdze Jonasza postać tytułowa zaczyna rozmowę z Bogiem. Tak jak wspomniałam w poprzednim filmiku o Księdze Jonasza, księga ta zalicza się do kategorii proroctwa, ale tak naprawdę jest relacją narracyjną. Drugi rozdział jednak jest wyjątkowy, ponieważ dziewięćdziesiąt procent tego rozdziału jest poezją. Jeżeli znacie psalmy biblijne, od razu rozpoznajecie je w tym rozdziale. Jonasz, ekspert w Piśmie Świętym, cytował te pieśni Izraela w jego modlitwie, która jest w tym rozdziale napisana. Będę z tego powodu wyświetlać nie tylko wersety z Księgi Jonasza, lecz również ich odpowiedniki z Księgi Psalmów. Pamiętacie, że sam Jonasz nie miał ochoty modlić się wtedy, kiedy jeszcze znajdował się na pokładzie okrętu. Pogańscy żeglarze zachęcali go do modlitwy, ale rozwiązanie Jonasza na problem było: wrzućcie mnie do morza. Później jednak żałował tej decyzji, gdy zdał sobie sprawę, że śmierć już go otaczała swoimi zimnymi, bezlitośnymi rękami.
Jego płuca pewnie płonęły z braku tchu, w mięśniach nie czuł sił. Był świadomy tylko ciemności, a w głębi serca zawołał bezgłośnie do Pana. Ryba pojawiła się na niespodziewany ratunek. Jonasz relacjonuje w modlitwie te wydarzenia. Pan wrzucił mnie na głębie pośród morza i porwał mnie wir. Ale Jonaszu, chcę mu powiedzieć, przecież ty sam nie posłuchałeś słów Pana. Ty kupiłeś bilet do Tarszyszu. Ty nie zgodziłeś się prosić Pana o pomoc, kiedy jeszcze miałeś szansę, więc czyja to wina? Może to tylko kwestia wypowiedzenia jednego zdania, a może Jonasz jeszcze nie do końca przyznaje, że kłopoty są rezultatem jego nieposłuszeństwa. Interesującym jest również, że Jonasz opisał swoje utonięcie jako wygnanie. Było mu żal, że nie będzie mógł więcej zobaczyć świątyni Pana. Uciekł sprzed oblicza Pana Boga, a dopiero tam, na dnie morza, zdał sobie sprawę, że było mu o wiele lepiej z Bogiem niż bez Niego. Jonasz opisuje swoje odczucia, gdy znalazł się w wodzie, oraz niesamowitą łaskę Boga, przez którą Pan dał Jonaszowi następną szansę. W momencie, gdy już wydawać by się mogło, że jest za późno, Pan wysłuchał modlitwy Jonasza. Jonasz wyobrażał sobie, że jego modlitwa doszła do świątyni Pana, aby Bóg mógł ją wysłuchać. Może nie ma nic złego w takim opisie, ale chciałabym znowu zwrócić uwagę na Psalm sto trzydzieści dziewięć. Dokąd ujdę przed duchem Twoim i dokąd przed obliczem Twoim ucieknę? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś, a jeśli przygotuję sobie posłanie w krainie umarłych, i tam jesteś. Gdybym wziął skrzydła ranej zorzy i chciał spocząć na krańcu morza, nawet tam prowadziłaby mnie ręka Twoja, dosięgłaby mnie prawica Twoja. A gdybym rzekł, niech ciemność mnie ukryje i nocą stanie się światło wokoło mnie, to i ciemność nic nie ukryje przed Tobą, a noc jest jasna jak dzień. Ciemność jest dla Ciebie jak światło.
Modlitwy wcale nie muszą trafić gdzieś tam, aby Pan je wysłuchał. Jest Bogiem, jest w stanie przebywać z nami zawsze i wszędzie. Jest bliżej niż powietrze, które wdychamy i wydychamy. Faktycznie Pan wysłuchał modlitwy Jonasza, ale nie był gdzieś daleko, był ciągle przy nim. Na końcu modlitwy Jonasz porównuje siebie do bezbożnych pogan i twierdzi, że on, w odróżnieniu od nich, będzie posłuszny i wierny. Modlitwa Jonasza po raz kolejny nasuwa mi pytania. Dokładnie kogo ma na myśli, gdy mówi o tych, którzy trzymają się marnych bożyszczy? Może ci żeglarze, którzy okazali o wiele więcej wiary niż sam Jonasz? A może ci poganie w Niniwie, do których Pan zechciał wysłać wiadomość? Czy Jonasz dalej uważa siebie za lepszego niż innych przez swoją tożsamość, narodowość, nie zdając sobie sprawy, że swoim zachowaniem tworzy bardzo nieładny obraz własnego charakteru? Wszystko wyjdzie w praniu, bo pozostają nam jeszcze dwa rozdziały i zobaczymy, czy Jonasz faktycznie spełni, co ślubował. Na końcu drugiego rozdziału ta bezimienna, lecz idealnie posłuszna postać znowu dostaje rozkaz od Pana i elegancko go wypełniła, wypluwając Jonasza na ląd. Już rozumiemy więc strukturę tego rozdziału. Modlitwa przypominająca psalmy z krótkim opisem dziejów posłusznej ryby na początku i na końcu. Widzimy też, jak doskonale Jonasz znał psalmy, gdyż nieustannie cytował je w swojej modlitwie. Zadajemy więc pytanie, kim jest Bóg? Jest królem nad całym stworzeniem, w tym nad rybami oraz falami. Pan wysłuchuje modlitwy. Jest pełen łaski i daje powtórne szanse. U Niego jest wybawienie. A kim jest człowiek? Jonasz jest specyficznym człowiekiem, ale sądzę, że mimo to możemy od niego czegoś się nauczyć. Trudne warunki mogą prowadzić nas na powrót do Boga. Możemy do Boga wołać w każdym momencie i w każdej sytuacji.
Jeśli chodzi o wersety dziewiąty i dziesiąty, chciałabym wspomnieć, że czyny mówią więcej niż słowa. Do tej pory zachowanie Jonasza charakteryzowało się hipokryzją. Trudno więc brać poważnie jego uwagi o innych bezbożnych lub obietnicy wierności, dopóki nie zobaczymy wiernych, konsekwentnych czynów pochodzących z jego strony. Czego jeszcze nie rozumiem? To, czego nie rozumiem, powtarzam z poprzedniego rozdziału. Nie wiem, co się działo w głowie Jonasza. Może zauważyliście, że mam silne wątpliwości co do szczerości słów Jonasza ze względu na brak wyznania grzechu, surowe słowa wobec innych oraz inne czerwone flagi w cudzysłowie. Nawet sam fakt, że raczej nie pomodlił się swoimi słowami, nie rozmawiał bezpośrednio z Bogiem, lecz cytował już znane słowa, daje dużo do myślenia. Nie wiem, czy Jonasz był szczery, czy nie. Czyny mówią więcej niż słowa, ale nie możemy ostatecznie osądzić drugiej osoby, ponieważ tylko Pan Bóg patrzy na serce człowieka. Na koniec najważniejsze pytanie. W jaki sposób treść tego rozdziału dotyczy mojego życia? Powiem szczerze, że na początku nie byłam pewna, czy ten rozdział zawiera coś dla mnie. Nie byłam podekscytowana na myśl o jego przeczytaniu. W trakcie rozważania jednak jeden fragment ciągle pojawił się w mojej głowie. Pochodzi on z listu do Rzymian. Dobroć Pana prowadzi do upamiętania. Chociaż Paweł napisał te słowa w nieco innym kontekście, uważam, że pasują do Jonasza idealnie. Akurat gdybyśmy spojrzeli głębiej, myślę, że zobaczylibyśmy dużo rzeczy łączących Księgę Jonasza do pierwszych rozdziałów w liście do Rzymian. To zrobimy jednak innym razem. Na razie skupmy się na słowach Dobroć Pana prowadzi do upamiętania. Myślę, że możemy patrzeć na to proste zdanie, zwracając szczególną uwagę na dwa kluczowe wyrazy. Po pierwsze, dobroć Pana prowadzi do upamiętania. To nie surowe uwagi prowadzą do upamiętania, to nie straszne pogróżki prowadzą do upamiętania. Dobroć Pana prowadzi do upamiętania.
Po drugie, dobroć Pana prowadzi do upamiętania. Nie do błogiej beztroski, nie do wygodnej samolubności. Dobroć Pana prowadzi do upamiętania. Wiem, że dobroć Pana wielokrotnie prowadziła mnie do przyznania grzechu i powtórnej prośby o pomoc w walce z grzechem. Modlę się również za tych raczej niewierzących, którzy są dla mnie bliscy i których kocham, by dobroć Pana, a nie trudne sytuacje, prowadziła ich do Niego. Następny zaplanowany filmik będzie taki życiowy, więc z góry zapraszam do oglądania. Potem wrócimy do trzeciego rozdziału i zobaczymy, co będzie dalej z Jonaszem. Niech dobroć Pana będzie dla Was pociechą, tarczą przed pokusą i tym, co łagodnie prowadzi do upamiętania. Trzymajcie się, kochani. Pa!